Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku, no w dzisiejszym odcinku pokażę wam nową aktualizację na BlockStarPlanet, więc no bardzo serdecznie zapraszam was na odcineczek. Okej, więc bez przedłużenia wydaje mi się, że możemy właśnie sprawdzić sobie wiadomości, tak na sam początek, pyk. Oraz pierwsze, co tutaj nam się pokazuje, no to to jest taka właśnie dziwna właśnie wiadomość. Jeżeli nie zdążyliście jej właśnie zobaczyć, to teraz wam się ona okazuje na ekranie. Oraz według mnie to jest naprawdę bardzo dziwne, ponieważ wtedy, kiedy od razu tak szybko na nią klikniemy, no to się pokazuje właśnie ta wiadomość, która właśnie miała być.
Ale no.
Więc od razu jak mówiłam, no to sobie idziemy przejść do właśnie tych wiadomości, pyk i pyk. Tutaj właśnie jest wiadomość, która miała mówić o nowej kamerze albo o perspektywie, jak to woli, ale niestety coś się tutaj właśnie zepsuło oraz no tak to wygląda. Ale no jak sama tam wiadomość mówiła, tak to jest prawda, została na BlockStarPlanet dodana nowa kamera. Oraz tak teraz właśnie dla porównania, no to teraz mam właśnie tą starszą kamerę, o. Oraz teraz, żeby właśnie zmienić tą kamerę na tą właśnie nową, to musimy sobie kliknąć więcej, opcje oraz tutaj mamy tą perspektywę. Oraz jak możecie zauważyć, ona ma tutaj takie trzysta sześćdziesiąt stopni pokazane, więc sobie ją klikniemy, pyk, oraz możemy jakby tą kamerą obracać. A dla porównania, no to tamtej kamery nie mogliśmy obracać, o zobaczcie, no to sami się obracaliśmy, a jednak no. Ale no, więc sobie tą właśnie nową kamerę zobaczymy, pyk, oraz tak się ono oto prezentuje. Możemy sobie sprawdzić bok, przód, bok drugi oraz tył naszej Blockstar, więc to wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo fajne. Do tego, co jest jeszcze, wydaje mi się, że jest bardzo fajne to, że możemy się tak fajnie kręcić, o zobaczcie. Możemy się fajnie kręcić, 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 więc to mi się naprawdę bardzo podoba. Ogólnie też pozdrawiam moich widzów, których właśnie tutaj w Nexusie spotkałam. Pozdrawiam was bardzo serdecznie wszystkich. Ale no, teraz tak się oto właśnie prezentuje ta kamera. Sobie pójdziemy do przodu, do tyłu, na bok i na drugi bok. Naprawdę wydaje mi się, że to jest to na serio bardzo, bardzo fajne. Naprawdę wydaje mi się, że to jest jedna z takich lepszych aktualizacji, które BlockStarPlanet dodało, ponieważ szczerze czekałam właśnie na tą kamerę, ponieważ naprawdę jest ona bardzo, bardzo fajna. Nie wiem, który raz mówię to w tym odcinku, ale któryś raz na pewno. Ale no. Ale to jeszcze nie jest koniec właśnie sprawdzania tej nowej kamery, ponieważ możemy jeszcze ją przysuwać oraz oddalać. Suwać nie, przybliżać, o tak, przybliżać. Oraz jak możecie sobie na początek przybliżymy tą kamerę o pyk oraz możemy teraz widzieć właśnie świat z pierwszej osoby. Więc to wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo fajne. O, zobaczcie, pyk i pyk, sobie zobaczymy cały świat, cały Nexus w sumie. Oraz do tego możemy jeszcze tą kamerę oddalać. Zobaczcie, pyk, sobie teraz ją oddalimy, o.
Oraz to jest właśnie maksymalnie, jak możemy sobie tą kamerę oddalić. Więc według mnie to jest też naprawdę bardzo fajne. Oraz też możemy dzięki temu widzieć jakby więcej niż właśnie w takiej przybliżonej kamerze o... No to możemy sobie właśnie widzieć więcej, co wydaje mi się, że będzie fajne do przechodzenia takich właśnie labiryntów. Wiecie, będziemy mogli sobie sprawdzić drogę, hehe. Ale no. Ogólnie jeszcze zostało nowe logo dodane na BlockStarPlanet, tak się oto ono prezentuje, jest ono takie bardziej niebieskie, ale i tak wydaje mi się, że jest ono bardzo fajne. Teraz nie wiem jak wam, ale mi się podoba. Oraz do tego też powinien zostać dodany nowy Nexus, ponieważ w opisie tej właśnie aktualizacji, czyli właśnie w tych przeciekach, pisze właśnie, że powinien zostać dodany nowy, większy Nexus, co jest według mnie naprawdę ciekawe, ponieważ jest aktualnie godzina dziewiąta pięćdziesiąt trzy, wtedy kiedy to nagrywam. Oraz zwykle to już powinno być od dziewiątej ten nowy Nexus, a tutaj on się nie pojawia, ale no. Do tego jeszcze co jest według mnie naprawdę bardzo dziwne, ponieważ dzisiaj jest właśnie sobota, a zwykle aktualizacje pojawiają się w czwartek albo w środę, no tak zwykle, a przecieki zwykle pojawiają się w poniedziałek, a pamiętam, że w poniedziałek sprawdzałam oraz nic takiego nie było. Chyba że tego nie zauważyłam, no to też tak może być. Ale no, jeszcze to nie koniec tej właśnie sprawdzania aktualizacji, ponieważ zostało dodane jeszcze coś. Mianowicie, żeby to sprawdzić, no to sobie na przykładzie pójdziemy na parkour, więc widzimy się już zaraz na parkurze.
A few moments later.
Więc jesteśmy sobie już właśnie na parkurze oraz pierwsze, co nam się tak rzuca w oczy, to jest to, że nie ma H P na górze, ale jest ono właśnie na dole. Oraz ma inny wygląd, o. Więc przyznam, że no osobiście uważam, że starsze H P było lepsze, ponieważ no się tak do niego przyzwyczaiłam, a teraz to tak takie dziwne uczucie, ale no co zrobić. Sobie na przykładzie teraz sobie wzięłam już kluczyk oraz wydaje mi się, że sobie zginiemy tak na przykładzie oraz zobaczymy, jak to mniej więcej wygląda, gdy się straci H P. No dobra, sobie tutaj właśnie idziemy oraz pyk, sobie tutaj zginę właśnie. Oraz tak to mniej więcej wyglądało, gdy się traci H P. Ale no, więc widzimy się już w Nexusie.
Much, much, much later.
Okej, więc to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcineczek Wam się spodobał, a jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz subika na kanale wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych fajnych filmików, takich jak ten, więc no, możecie napisać w komentarzu, co sądzicie właśnie o tej nowej kamerze, ponieważ jak wcześniej mówiłam, jest według mnie ona bardzo fajna oraz no. No, a ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca oraz mam nadzieję, że będziecie mieli fajny dzień, więc no, papatki, bajo, życzę Wam miłego dnia, wieczora, nocy.